Cześć wszystkim, tu Outclass. Dziś postaram się wam wyjaśnić, dlaczego i na co powinniśmy położyć priorytet, grając w T O F na tym etapie gry, na co powinniście wydawać wasze Vitality Pointsy, żeby przyjemniej i łatwiej wam się grało, i czego nie powinniście olewać, robiąc dzienną rutynę w grze. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że założyłem crew dla naszego community, a więc jeśli chcesz miło spędzić czas w Tower of Fantasy albo podbić świat Aida, ale to dopiero później, zapraszam serdecznie. Jak widzicie, jest dużo wolnego miejsca, więc na chwilę obecną nie musicie się martwić brakiem jego. Crew nazywa się Borowiki, a jeżeli chcecie poznać genezę tej nazwy, zapraszam na streamki na Twitch T V, gdzie przeważnie możecie złapać mnie w godzinach wieczornych. Ewentualnie zapraszam również na nasz serwer Discord, tam również często się udzielam, więc ze znalezieniem mnie nie powinniście mieć większego problemu. Wszystkie potrzebne linki macie po prostu w opisie. Okej, zatem co powinniście robić na samym początku, jak już wejdziecie do gry? Powinniście się zająć wymaksowaniem waszej misji głównej oznaczonym kolorem żółtym, co daje wam po prostu dostęp do dalszego storyline'u oraz odblokowywuje wam kolejne miejscówki na mapie. Jak już skończyliście się bawić z misją główną, waszym kolejnym celem powinno być zrobienie Daily Bounty. Za bounty dostajemy naprawdę fajne nagrody, takie jak exp dla waszej postaci, gold, chipy, którymi odblokowywujemy skrzynki w świecie, nukleusy i materiały do ulepszenia waszych matryc, broni oraz ekwipunku. No i najważniejsze jest to, że dostajemy Bounty Exp, dzięki któremu zwiększamy swój bounty poziom, co daje nam lepsze nagrody w przyszłości. Następną rzeczą, jaką powinniście zrobić, jest kuchnia Mii, za którą dostajecie dość sporą ilość darmowego expa, gifty oraz oczywiście buffy, które są bardzo przyjemne i przydatne później. Mia's Kitchen resetuje się codziennie o piątej, dwunastej oraz osiemnastej czasu serwerowego i tutaj tego powinniśmy pilnować. Jak już zrobiliśmy wyżej wymienione, przejdźmy do Vitality punktów, dzięki którym możemy zdobywać bardziej wartościowe itemy. Na ten etap serwera najbardziej opłaca wam się robić Interstellar Eksplorację. Na waszej mapie możecie znaleźć Stargatesy, które respią się randomowo i posiadają randomowe materiały za ich ukończenie. Żeby móc spróbować zrobić Stargatesy, będziecie potrzebować do tego grupy, gdyż samemu nie można ich zrobić. Tutaj małe sprostowanie, Stargatesy można robić samemu, po prostu jak ja próbowałem do tego podchodzić, nie mogłem tu wejść, więc to zapewne był jakiś bug czy coś. Ale w pewnym stopniu to bardzo dobrze. Stargatesy mają trzy poziomy, gdzie najbardziej opłacalne są te trzygwiazdkowe. Poziomy różnią się ilością nagród i rzadkością, jakie możemy zdobyć. Jeżeli nie możecie znaleźć u siebie na mapie trzygwiazdkowych Stargatesów, nie przejmujcie się. Możecie zawsze wejść w czat w zakładkę Rekrut i przy odrobinie szczęścia może ktoś założy party z trzygwiazdkowym poziomem. Tak więc jeżeli u was na mapie się nie pojawiły, nie przejmujcie się, na pewno coś tam dla siebie znajdziecie. Dlaczego Stargates? Bo właśnie tam możemy zdobyć na chwilę obecną do trzech fioletowych materiałów do ulepszenia. W porównaniu do Dimensional Trials, gdzie możemy zdobyć tylko dwa na tym etapie gry. Tutaj zapewne będzie się to zmieniać z czasem, jak odblokujemy już więcej kontentu. Skoro już powiedziałem kilka słów na temat Vitality, przejdźmy teraz do supresorów. Supresory zwiększają nam statystyki bitewne, co jest bardzo istotne i dlatego właśnie powinniśmy się na nich skupić. Co potrzebujemy do ulepszenia tego itemu, to Potent Omnium Crystale.
Je zaś możemy zdobyć z ruin, ze Story Rewardsów, w naszym terminalu z nagród, za nagrody z eksploracji, z Wanderer's Rogu, z Crew oraz za czyszczenie Bygone Phantasmu. Jak widzicie, źródeł, skąd możecie wziąć Omnium Krystale, jest masa, więc nie musicie się martwić, że coś wam może brakować. Przy ulepszaniu supresorów dostajemy również wartościowe nagrody. Wypadałoby powiedzieć trochę na temat tego Bygone Phantasmu. Jest to bardzo podobne miejsce do Spiral Abyssu z Genshina. A ten kto nie wie, jest to po prostu miejsce, gdzie musicie zabić jakąś liczbę przeciwników w wyznaczonym czasie. A po ukończeniu stage'u dostajecie materiały przydatne do rozwoju waszej postaci. Mogę tutaj dodać, że bonusy dla broni się zmieniają, więc nie musicie się tym martwić. Nie bójcie się podejmować tego miejsca. Wejdźcie, zbijcie jak najwięcej tylko możecie, wyjdźcie i wróćcie tutaj, jak będziecie silniejsi. Chyba wszystko, co ważniejsze na ten etap gry, zostało powiedziane, więc jeśli macie jakieś pytania, pytajcie śmiało, sekcja komentarzy jest wasza, a jeżeli chcecie zapytać o coś na live, zapraszam dziś o godzinie osiemnastej, linki w opisie. Cześć!